Tak.
Czerwona krepa. Pokazuje nożyk. Widać nożyk?
Jest nożyk.
Teraz tniemy.
Niemy. Nożyk widzę.
Nożyk widzisz?
Nożyk.
No nożyk nie jest do rąbania takiego wielkiego, panie Zielonka. Ale daje rady. To jakaś, co to jest za drzewienko? Wierzba chyba. No. Jeszcze trochę. Fizycznie to tutaj nie ma co za bardzo tym nożem podchodzić, bo to delikatna zaraza jest. Za gałęzią dostaniesz. To wszystko się nagrywa, kurde. Zapomniałem, że to nie Minolta. Nie ma jak tym pierdyknąć w sumie. Lekki jest. Ale daje rady. On tego bodyla też by się przydał. Kręcisz mnie?
Cały czas. I wszystko, co kurde gadasz się.
Nożyk? I ty też. Że daję radę rąbać. Przepraszam.
Fajnie, dziękuję.
Przepraszam panią, daję radę rąbać. Teraz zobaczymy, jak tnie po rąbaniu.
Dobra. No, dawaj go.
Kartki mi się zakręciły. No. Myślę, że tak samo przed, jak i po. Jeszcze tu jakaś jest bida. O, się śliznął mi się. Wszystko na ten temat. Proszę kończyć kręcenie.